Rozdział trzeci. Wszystko dla podróżnika. Biegli przed siebie, dysząc ciężko i wciąż nasłuchując wycia za plecami. Wiedzieli, że Ichabod może z powrotem zmienić się w wilka albo jakąś inną bestię, a wówczas dopędzi ich bez trudu. Niczego jednak nie słyszeli. Może nie potrafi się zmieniać, kiedy jest ranny, pomyślał Liv. Może jesteśmy już bezpieczni. Lecz podobnie jak Barda i Jasminę, chłopak nie odważył się zatrzymać ani nawet na chwilę zwolnić biegu. Dotarli do miejsca, w którym szlak przecinał strumień. To na pewno granica włości Tagean, wysapał Barda. Po drugiej stronie nie ma już tych ciernistych krzewów, widzicie? Ichabod dalej nie pójdzie. Na trzęsących się od wysiłku nogach przebrnęli przez zimną wodę. Na drugim brzegu droga biegła dalej, lecz rosły teraz przy niej niewysokie drzewa, a wśród zielonej trawy połyskiwały główki polnych kwiatów. Wlekli się wycieńczeni jeszcze jakiś czas, a potem zeszli ze szlaku i legli na ziemi w niewielkim zagajniku, mając pod sobą miękką trawę, a nad głowami szmer liści. Zapadli w sen. W sen. Kiedy zbudziło ich krakanie Kri, słońce stało już wysoko. Liv ziewnął i przeciągnął się leniwie. Zesztywniałe mięśnie bolały go, a stopy miał mocno poobcierane od długiego biegu. Powinniśmy byli spać na zmianę, powiedział Barda, siadając i prostując grzbiet. To źle, że nie zbadaliśmy, zadbaliśmy o bezpieczeństwo tak blisko granicy. Byliśmy zmęczeni, zresztą strzegł nas Kri, odrzekła Jasmina, która już wstała i węszyła po zagajniku. Najwyraźniej nic jej nie bolało. Przyłożyła dłoń do szorstkiego pnia jednego z drzew i liście nad jej głową zaszumiały cicho. Przekrzywiła na bok głowę, nasłuchując. Drzewa mówią, że tą drogą nadal dość często jeżdżą wozy, oznajmiła po chwili. Ciężkie wozy ciągnięte przez konie, ale dzisiaj żaden nie nadjeżdża. Przed wyruszeniem w dalszą drogę zjedli trochę chleba, miodu i owoców z zapasu, którym obdarowali ich Raladowie. Fili też dostał plaster miodu, jego ulubiony przysmak. Potem ruszyli dalej. Po pewnym czasie zobaczyli kolejny drogowskaz do sklepu Toma. Mam nadzieję, że Tom sprzedaje coś na obtarte stopy, mruknął Liv. Tam jest napisane wszystko dla podróżnika, zauważył Barda, więc na pewno coś ma. Ale my mamy mało pieniędzy. Wybierzemy tylko najpotrzebniejsze rzeczy. Jasmina zerkała na nich spod oka. Milczała, lecz Liv spostrzegł, że przyspiesza kroku. Chyba bardzo chciała zobaczyć, jak wygląda sklep. Po godzinie za kolejnym zakrętem zobaczyli sterczący ponad drzewami zębiasty metalowy kształt, przypominający błyskawicę. Z boku wystawały wielkie, wycięte w metalu litery. Tom.
Zaintrygowani podeszli dalej. Kiedy dotarli bliżej znaku, zobaczyli, że drzewa tworzyły tu podkowę, okalając dziwny, kamienny domek. Zębiasty kształt wyrastał wprost ze stromego dachu, tak jakby w domek uderzyła błyskawica. Musiał to być sklep Toma, chociaż na pierwszy rzut oka wyglądał raczej na gospodę. Plac między domem a drogą był równo ubity, tworząc miejsce do postoju wozów. Obok stało kilka kamiennych koryt. Obok stało kilka kamiennych koryt z wodą do picia dla koni. Na domku lśniła szyba wystawowego okna, a na niej napisane czerwonymi literami imię właściciela. Z góry na dół, tak jak na dachu i na mijanych przez wędrowców drogowskazach. Ten dom bardzo dba o to, żeby ludzie pamiętali jego imię, zauważył Barda. No dobrze, zobaczymy, co tam dla nas ma. Przeszli prze, przez plac postojowy i spojrzeli na wystawę sklepu. Wypełniały ją buty, kapelusze, pasy, worki podróżne, skarpety, bukłaki na wodę, liny, garnki, patelnie i wiele innych przedmiotów. Niektórych Liv w ogóle nie znał. Co dziwne, nie było na nich cen. Za to na środku wystawy stała tabliczka z napisem: Każdy klient dostaje prezent. Kiedy wchodzili do środka, zadźwięczał dzwonek wiszący na drzwiach, lecz nikt nie wyszedł na powitanie. Rozglądali się, przyzwyczajając oczy do półmroku. Wnętrze wypełniało kilka rzędów zastawionych towarami półek sięgających od podłogi po sufit i tworzących wąskie korytarze. Na końcu pomieszczenia znajdowała się zakurzona lada. Leżały na niej księgi rachunkowe, stała waga i metalowa kasetka na pieniądze. Ścianę za ladą wypełniały kolejne półki, drzwi oraz tablica z napisem: Podróżniku, namyśl się przed kupnem, nie wymieniam towaru, nie zwracam pieniędzy, nie przyjmuję reklamacji. Tom najwidoczniej bardzo ufa ludziom, zauważył Barda. Zdążylibyśmy już wejść do sklepu, ukraść coś i wyjść. Dla potwierdzenia tych słów sięgnął po stojącą na najbliższej półce latarnię, lecz kiedy chciał ją zdjąć, nawet nie drgnęła. Barda otworzył usta ze zdumienia, szarpnął ponownie, lecz bez skutku. W końcu ustąpił, widząc, że Jasmine wybałusza na niego oczy, a Liv krztusi się ze śmiechu. Okazało się jednak, że również nie może oderwać od przedmiotu na półce własnej ręki. Ciągnął mocno, klnąc pod nosem, lecz dłoń przylgnęła na dobre. Potrzebujesz latarni, przyjacielu? Wszyscy jak na komendę się odwrócili. Za ladą stał wysoki, chudy mężczyzna z przekrzywionym na, bak- na bakier kapeluszu.
Założył ręce na piersi, a jego szerokie usta wygiął kpiący uśmieszek. Co to ma znaczyć? Krzyknął gniewnie Barda, uderzając w latarnię wolną ręką. Co to, to znaczy, że Tom raczej nie ma zaufania do ludzi? Odrzekł mężczyzna z jeszcze szerszym uśmiechem. Sunął pod ladą swój długi palec i pewnie nacisnął jakiś guzik, bowiem dłoń Bardy nagle została uwolniona. Olbrzym odskoczył raptownie, wpadając na Jasminę i Lifa. A więc, rzekł sklepikarz, powiedzcie teraz, co Tom ma wam pokazać, a ściślej mówiąc, co Tom ma wam sprzedać, dodał, zacierając dłonie. Potrzebujemy długiej, mocnej liny, odparł Lif, widząc, że Barda już się nie odezwie, i czegoś na obtarte stopy, jeśli się znajdzie. Jeśli się znajdzie? Żachnął się Tom. Oczywiście, że się znajdzie. Nie widziałeś znaku? Mam wszystko dla podróżnika. Wyszedł z lady i zdjął z półki zwój dość cienkiej liny. To najlepsza, jaką mam, oznajmił. Lekka, ale bardzo mocna. Będzie wasza za trzy srebrne monety. Trzy srebrne monety za kawałek sznura? Nie wytrzymał Barda. Toż to rozbój w biały dzień. Nie rozbój, przyjacielu, tylko handel, odrzekł spokojnie Tom, nie przestając się uśmiechać. Gdzie jeszcze kupisz taką linę? Trzymając jej koniec, wyrzucił linę nagłym ruchem nadgarstka w górę. Rozprostowała się niczym wąż i owinęła ciasno wokół krokwi pod stropem. Tom pociągnął ją, żeby pokazać, jak mocno trzyma, a potem znów krótkim ruchem dłoni sprawił, że sznur odwinął się z belki i opadł z powrotem, układając się w zgrabny zwój. Sztuczka! Warknął Barda, patrząc spode łba. Lif jednak był zafascynowany. Weźmiemy ją, zadecydował podniecony, ignorując mocnego kuksańca w bok od Bardy i podejrzliwe spojrzenie Jasminy. Wiedziałem, że potrafisz wyczuć okazję, zatarł ręce Tom. Co jeszcze chcielibyście obejrzeć? Kupować nie musicie. Lif rozejrzał się po sklepie. Skoro była tu lina zachowująca się jak żywe stworzenie, to jakie jeszcze cuda mógł sprzedawać Tom? Chcemy zobaczyć wszystko, zakrzyknął. Tom się rozpromienił. Jasmina jednak poruszyła się niespokojnie. Widać było, że źle się czuje w ciasnocie sklepu, a i Tom nie bardzo przypadł jej do gustu. Zaczekam na dworze z Filim i Cree, oznajmiła. Obróciła się na pięcie i wyszła. Przez następną godzinę Tom pokazywał Lifowi swoje towary. Miał wyścielone skarpety na obtarte stopy, lunetę, którą można było zajrzeć za róg budynku, samomyjące się talerze, rurki do wydmuchiwania baniek świetlanych. Miał urządzenie przepowiadające pogodę, małe, białe krążki, cienkie jak papier, lecz puchnące pod wpływem wody w wielkie bochny chleba, nigdy nie tępiejącą się siekierę, siennik unoszący się nad ziemią, małe koraliki strzelające płomieniem i dziesiątki innych zadziwiających wynalazków.
Barda powoli zapomniał o swojej niechęci i przyłączył się do nich, oglądając wszystko z ciekawością i zadając pytania. Kiedy Tom skończył, wielki mężczyzna pragnął kupić jak najwięcej tych cudów równie mocno jak Liv. Dzięki tym przedmiotom ich wyprawa stałaby się łatwiejsza, bezpieczniejsza i o wiele wygodniejsza. Tom zaplótł ręce na piersi i spojrzał na nich z szerokim uśmiechem. No i jak? Zapytał. Tom wszystko wam pokazał. Co ma wam teraz sprzedać?